Tłumaczy się winny, także moja wina i kto wypina tego wina, pamiętajcie. Ale chłopaki miejscówkę super.
No, oh, oh,
Rzut i ten, rzut niestety i zaczep, rzut i zaczep.
Takie okonisko.
oh, no, oh, oh,
Szarpnięty troszkę.
Taki kogut od Szymona Rysia dostałem.
no.
Szymek, pozdrawiam cię, jeżeli oglądasz.
Hold on, girl, now wait just a minute. I've got something to say, you should hear it. Oh, I'm happy to make time for your feelings, but you have to admit I already do.
Pięknie. To nie mi róbcie zdjęcia.
Let's just break it down to you and me uptown, dancing all around till the disco ball pops. But I have to be me, and everyone can see your anger is misplaced, and I'm gonna tell ya. Don't hate me 'cause I get attention.
www.wędkarstwolucio.pl.
Ryby, ryby, ryby.
Ryby, ryby, ryby.
Witajcie. Jedziemy z Dawidkiem na ryby. Rzeka Strug, boczny trok, standardowo. No i co?
Bardzo dobre humory dopisują z rana. Będzie heca, będzie wesoło, jak zwykle. Ja bardzo dobry humor i będziemy lecieć z tematem.
Będą chocki klocki.
Właśnie. Wpadnie jeszcze Marek, Szymuś podobno ma być, także będzie ekipa. Nie wiem, co z Romkiem, bo nie mogłem się wczoraj do niego się zadzwonić.
Aha, o to może zabalował.
Może zabalował, ale no, zobaczymy. Może Piotruś wpadnie, może... O!
Słuchajcie, jeszcze ja się chciałem odnieść przy okazji do tych komentarzy z ostatniego filmu, bo tam strasznie dużo ludzi napisało, że my męczymy szczupaki, że się na szczupaki nastawiamy. To słuchajcie, zobaczcie sobie dokładnie na tym filmie. My łowimy na boczny trok. Były dwa momenty takie... Aha, no jeszcze odnośnie tego troka. Ja łowię na żyłkę 18, a na przyponie mam 16. Więc nie ma mowy, że po prostu no... Czasem się zatnie szczupak, nie? Były dwie sceny natomiast takie na tym filmie, gdzie Jurek montuje takiego dużego, imitację takiego konia, ale to na jaja było do tej wędki, więc już tak naprawdę nie bierzcie wszystkiego, nie bądźcie tacy, wiecie, no. Co jest na żarty, to jest na żarty, nie? I Piotrusiowi się na większą przynętę rzeczywiście też złowił jeden szczupak. Nie sądzę, żeby się nastawiał na szczupaka, no bo znamy się i no każdy wie, żeby tak nie robić, nie? No i tyle, tłumaczy się winny, także moja wina i kto wypina tego wina, pamiętajcie, <laughs> do boju.
Jedziemy z tematem.
Dojechaliśmy, jest Szymuś. Szymek jest strażnikiem, zaraz kontrolę przeprowadzi, będzie nas kontrolował, czy mamy karty. Musimy podnieść statystyki kontroli, nie? Bo już było ostatnio, także dzisiaj może się uda. Jest Dawidek, a i Marek zaczajony. No zobaczymy, kto dzisiaj wygra. Na pewno ja. Jesteśmy na nowej miejscówce. To jest strug, ale już górny odcinek. Zobaczcie mniej więcej, jak to wygląda.
Tam Dawidek się w krzakach chowa. Podobna rzeka, tutaj jest taka skarpa kamienista za nami. Jest ten brzeg uregulowany już. Mnóstwo zaczepów, mnóstwo zawad, ale chcemy spróbować technicznego takiego łowienia dzisiaj. Jest pierwsza rybka. No i całkiem, całkiem.
Popatrzcie, piękne okonisko.
No.
Nie jest maleństwo. Pokaż mordkę, ładnie ci tu wyhaczy.
A głęboko połknął.
No głęboko właśnie wziął. Bo bardzo powoli prowadziłem, bo z tym braniem było ciężko, ale o. Czekaj, czekaj. No tu troszkę krewka poszła, no. Otwórz gębę. Pokażesz się. A jaki szarpnięty.
Patrz, jak tutaj chodzą drapieżniki. Przed chwileczką dosłownie na wodzie, a jeszcze ślad jest.
A takie okonisko.
Śliczny.
Szarpnięty troszkę.
Śliczny.
Ale poszedł pięknie.
Ale chłopaki miejscówkę super się wybrali. Rzut i ten. Rzut niestety i zaczep. Rzut i zaczep. Trzy razy już przewiązałem. Polecasz? Zmieniamy. Jest nareszcie moja dzisiaj pierwsza rybka. Pokażę wam. Bo na nietypową przynętę ją złowiłem. Popatrzcie, ja normalnie nie łowię na koguty. Założyłem tak na pałę, bo co chwilę urywałem ten boczny trok. Pierwszy raz założyłem i pierwszy raz złowiłem coś. Taki kogut od Szymona Rysia dostałem. Szymek, pozdrawiam cię, jeżeli oglądasz. I taki okonek. No nie jest to jakiś gigant, właściwie mała rybka, ale dzisiaj nic po prostu, dzisiaj są słabe brania, nie chcą te ryby brać. O. Zakoniuszek wargi się zaciął. Nie mam kompletnie doświadczenia z tą przynętą. Jak widzicie, jest na główce jigowej, prosto do żyłki, osiemnastki. I złowił się okoń. Także kurczę, no działają koguty. Dobra, a kolego. O i Maruś coś złowił. Okonisko.
I co, i co?
Ja tak umiesz łowić, tak?
Patrzcie. A mówiłem, że to pogłoski? Yes! To było ostrzeżenie. Zobaczycie, co się będzie działo.
David ma.
Ty, to nie jest ten.
Jazgarz. Czyli kontynuujemy serię Jazgarze na boczny trok.
Kurde, tak wziął. Proszę bardzo.
Patrzcie.
Piękny.
My nowy kanon do Polski wprowadzimy. Połowów spinningowych jazgarzy.
No.
Może zaczniemy się z tym specjalizować.
Ale ładny, nie? Patrz.
No nie wiem, czy taki ładny.
Śliczny.
Bandyta.
No.
Pak, poszedł.
No.
A teraz za chwilę założę rękawiczki i będę ja wskażę po co? Po 40 centów.
Przywiązujemy po raz kolejny zestawy. Na boczny trok już sobie odpuszczę.
Tak, dzisiaj można powiedzieć, że film to jest wędkarstwo od podstaw. To jest mój dzisiaj 10. <laughs> zestaw. Nie wiem, ile ty, Łukasz, nawiązałeś.
No ja 3 chyba. Ale tutaj już tak nie będę urywał, no zobaczymy. Byliśmy na trudnym technicznie odcinku, także no trochę żeśmy sprzętu stracili. O kurde.
Hold on, girl, now wait just a minute.
Nie, na pewno.
I've got something to say, you should hear it all. I'm happy to make time for your feelings, but you have to admit.
A co przy powierzchni wziął?
Nie, to jest przy tym.
Przy dnie?
Nie, no.
O,
Piękna sztuka.
Drugi w tym tygodniu.
To nie mi róbcie zdjęcia. <laughs>
A taki woblerek. A to nie wiemy, co to jest. To jest imitacja tego herika polnego.
Ale jak się złapał, o.
Ale ledwo co, nie?
Ledwo co tutaj za wargę.
No.
Wiecie, ładnie go odczepimy.
Chodzi tak.
On jest taki prosty, o jest.
No bo on ma twarde te. Twardą szczelę ma, nie?
Piękny był.
To ten sam?
Ale nie wiem, czy ten sam.
Poszła torpeda, ale musiał walczyć, nie? To nie walczył.
Nie, nawet. Słabe są.
Słabe są, może, że taka pora jeszcze, nie? W lecie to jak torpedy idą.
Ten w poniedziałek mocniej. W poniedziałek na woblerka, na twistera. Trzeba jedno chwycił tylko.
Mogę zobaczyć tego woblerka?
A może już.
To jest taki jak okonik polny.
No i patrz, Lucio, nie?
No. No to niby niepozorny.
Widzisz, jaki niepozorny, patrz, kurde, tak samo.
No. No.
Z grzechotką.
Z grzechotką?
A mi się wydaje.
Chyba nie.
No tam chyba przy spodzie kuleczka jest grzechotka.
Moment. Nie, jest.
Widać, o tutaj jest zamontowana.
Słychać, no.
Aha, no.
Bardzo fajnie. Piękna sztuka.
Gratulacje.
Gratulacje.
Wiem.
Jest nareszcie coś większego. Super. Ale jak walczy, nie? Proszę, na troka, żeby nikt mi tam głupot nie wypisywał. Żyłka 18, na przyponie 16. Proszę. Przejdę z drugiej strony, żeby nie pod słońce. Za dolną wargę.
Szczupaczek. No mały, ale jest.
Nie przegryź, patrz jak głęboko wziął, nie? Jest.
Zobacz, weź tutaj podejdź, Szymek, jak on jest zacięty. Widzicie, że to jest żyłka zwykła i to szesnastka do tego. Jest tutaj zacięty, o. Dosłownie za koniuszek wargi. Jest taki szczupaczek, malutki pistolecik. Szybciutko do wody.
Never gonna stop now, baby.
To jest to.
Ja pierdolę.
Spokojnie, może się odczepi.
Co?
Tylko tak ci podsadzę.
Już mam.
Uratowane?
No. Powinni wykosić ten strug całkiem, zrównać to wszystko tak o. Jak idzie od mostu tutaj, nie?
Hold on, girl, now wait just a minute. I've got something to say, you should hear it. Oh, I'm happy to make time.
Zmieniamy miejscówkę, bo już nam się po prostu ten strug znudził. Jedziemy odwiedzić Roberta na Lisią Górę. Tam, gdzie są kajaczki. I tam spróbujemy się dobrać jeszcze do okoni. Trzeba kombinować. Rozłożyłeś?
Nie mogłem sobie dać rady z wędką.
To be me, and everyone can see.
Dzisiaj lawinę w surferze.
A jak?
And I'm gonna tell ya, don't hate me 'cause I get attention. Don't turn me into what I'm not. I have to be me 24/7.
Jakieś bagno.
I ain't never gonna stop. No, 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 no. No, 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 no. Oh, no, no, no. No, oh, oh, oh. And I ain't never gonna stop. Come on. Listen to me.
No i co, kończymy. Przyjechaliśmy tutaj do Roberta odwiedzić, ale niestety nic się nie dzieje, zero brań.
Plecy mnie bolą, a co to nocne, a mnie dupa była, ale wiesz.
Mamy dość, dochodzi południe już. Także kończymy. Było troszeczkę tych rybek dzisiaj, chociaż nie ma szału, już to już nie jest to, co było wcześniej.
Cóż dodać, cóż ująć. Osoby, które są nowe, macie przycisk subskrybuj, pamiętajcie, kliknijcie, wtedy będziecie dostawać informacje o nowych filmach. Jak wam się podobało, łapeczka w górę. Osoby, które chcą koszulki, bluzy, bo co chwilę pytania zadajecie, macie u nas na stronie Wędkarstwo Lucio zakładkę sklep. Tam wbijajcie i do następnego za tydzień. Ryby, ryby, ryby.
Dołącz do obozu łowcy, klikając przycisk subskrybuj i poczuj moc, jakiej nie doznałeś nigdy dotąd.
Don't hate me 'cause I get attention. Don't turn me into what I'm not. I have to be me 24/7. And I ain't never.